A ja tym razem nie do pana ministra pytanie, tylko do przedstawiciela resortu sportu. Przepraszam. Chciałbym się zapytać, panie ministrze, czy w zakresie deregulacji tych trenerów i instruktorów sportu, czy ministerstwo nie ma żadnych obaw, że takie zupełne puszczenie na wolny rynek tych zawodów może stwarzać niebezpieczeństwo w stosunku do dzieci, które są trenowane przez tych ludzi? Ponieważ no, mnie w żaden sposób nie przekonuje argument, który podał dzisiaj tutaj pan minister Królikowski na temat Małysza, ponieważ rzadko kiedy wybitni sportowcy są wybitnymi trenerami. Wybitni trenerzy z reguły są byli wcześniej miernymi sportowcami i ten argument do mnie nie trafia. Natomiast jest to oddanie zdrowia dzieci, młodzieży w ręce ludzi, którzy nie będą, tak jak to tutaj czytam, w żaden sposób wcześniej weryfikowani co do swoich umiejętności, a pewne działania i pewne ćwiczenia mogą być niebezpieczne tak na dłuższą metę, jak w poszczególnych zdarzeniach. Czy chciałbym się upewnić, czy ministerstwo nie ma żadnych wątpliwości co do tego pomysłu?
Panie senatorze, nie mamy, no bo mamy nadzieję, że i pewność, że polskie związki sportowe no, będą nadawały czy stworzą pewien system licencyjny. Tak jest na przykład, <clears throat> jeśli chodzi o piłkę nożną już w UEFA, czyli organizacji międzynarodowej. Jeśli ktoś chce dzisiaj być trenerem i prowadzić tam pierwszą, powiedzmy drugą, trzecią ligę, to oprócz tego, że ma tytuł trenerski uzyskany na Akademii Wychowania Fizycznego bądź na jakichś kursach w Polsce prowadzonych przez instytucje do tego powołane, to musi mieć tą licencję właśnie PZPN-owską, zunifikowaną z Federacją Europejską, która potwierdza, że jest on fachowcem. I na całym świecie, w Europie deregulacja czy zawód trenera właśnie regulowany jest przez federację. Nie ma takiej unifikacji, bo federacje wiedzą, czyli polskie związki sportowe, jakie najlepsze kompetencje powinien mieć trener, wychowawca młodzieży, żeby prowadził zajęcia i treningi sportowe. Oczywiście Unia Europejska też tutaj ma dużo do powiedzenia i wprowadza mechanizmy, które opierają się na przygotowaniu pewnych kryteriów, kompetencji. To środowisko trenerskie nad tym pracuje, unifikacji tych umiejętności, po to, żeby no właśnie zapewnić ten wysoki poziom. Dzisiaj polskie związki sportowe też po to, żeby właśnie przeciwdziałać powiedzmy tej niekompetencji i mobilizować no swoje środowiska i pilnować, żeby ten poziom kształcenia i trenowania był na jak najwyższym poziomie, mimo że jest ustawa, już wprowadziły odpowiednie licencje. Na przykład Polski Związek Tenisowy licencjonuje trenerów, czyli musisz odbyć ileś tam szkoleń w ciągu roku, uczestniczyć w konferencjach i dzięki temu oczywiście no, uzyskujesz i większą wiedzę, no ale jakby potwierdzasz, że jesteś kompetentny. Inna sprawa, to bardzo często też trenerzy, instruktorzy są nauczycielami wychowania fizycznego, czyli uczą i w szkole i automatycznie no, później w godzinach pozalekcyjnych jakby prowadzą zajęcia właśnie w klubach. No i ci nauczyciele wychowania fizycznego no muszą skończyć odpowiednie studia, no otrzymać licencjat magistra na Akademii Wychowania Fizycznego bądź wydziałach wychowania fizycznego na innych uczelniach, więc ja tutaj się nie boję tego, że rzeczywiście ci niekompetentni ludzie będą pracować z młodzieżą. Oczywiście Ministerstwo Sportu tutaj wdroży pewne programy wspólnie z polskimi związkami sportowymi, które będą przeciwdziałały takim sytuacjom, o których mówi pan senator. No, mimo że dzisiaj ustawa o sporcie bardzo precyzyjnie reguluje te kompetencje, jakie powinien mieć trener, instruktor, trener pierwszej, drugiej klasy, to takie wypadki się zdarzają. No to jest życie i tego nie unikniemy. No ale też przekonuje mnie pewien argument i ta filozofia, o której mówił pan minister, mianowicie, że no trudno wyobrażać sobie, żeby Beenhakker, czy Lepisto, czy wybitni trenerzy, czy Anastasi, którzy przyjeżdżają do Polski, no nagle musieli kończyć polskie kursy, a to są wybitni światowi trenerzy, no bo do tej pory tak się zdarzało, że polskie związki sportowe występowały do mnie, a ja udzielałem zgody albo na to, żeby trener no, był trenerem, a nie miał wyższego wykształcenia, bo nie zawsze ci sportowcy mają czas na to, żeby to wyższe wykształcenie w czasie kariery sportowej zdobyć, no albo zgodę na to, żeby trener Beenhakker czy Anastasi pracował w Polsce, no to też jest pewnego rodzaju absurdem. Także wszystko leży jakby w naszych rękach, w kompetencjach Polskich Związków Sportowych.
w Akademiach Wychowania Fizycznego i na pewno my będziemy no, szukać takich rozwiązań. A o tym, o czym wcześniej mówiłem, bo teraz mi ta nazwa uciekła, mówiłem o tych europejskich ramach kwalifikacji, gdzie też Unia Europejska bardzo mocno tutaj pracuje właśnie nad tym, żeby to ujednolicić, żeby trener czy w Niemczech, czy w innym kraju, w Polsce, no, miał takie same umiejętności.